Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Prince of Persia Zapomniane Piaski. Um, czekajcie, włączę sobie stoper, kurde! Zamiast wejść stoper, to wchodzi mi w ustawienia, okej. Okay. Um, tak, zakończyliśmy na jakiejś dziwnej wiedźmie, e, która nam utrudnia życie. E, książę, ty... Mm, dziwaku. A co najgorsze, to ja nie wiem, jak się tam wchodziło. Może tędy. Ona rzuca w nas jakimiś energiami mocy, e, które są irytujące, a książę tutaj nie wie jak... Co ma robić. Weź, że książę coś zrób. Co ja mam tu zrobić? Kurde, ona rzuca w nas tą energią mocy, nie mogę zobaczyć to miejsce, jakie ono jest. No bo tu jest woda, nie? No okej, tam jest woda. Tutaj też jest woda. No i co z tego, że jest tutaj woda? No nie wiem, co się stało, że jest woda. No, e, no książę, no. No ale co to mi daje? Ona nie chce mi tam skoczyć. No a tutaj też nie będzie mi chciał skoczyć. Um, no. Dziwaku! No to mi też nic nie daje. Um... Ogólnie jutro jest piątego marca i zamierzam, wiecie co kupić. <laughs> Pojadę do miasta, może e, szczęście mi dopisze i będzie jedno pułe, pu, pudełeczko <clears throat> z tą grą, którą zamierzam kupić. No, na razie możecie się pośmiać z niego. Z księcia i z jego wyczynów. No ale tam nic nie ma. Nie, ta gra jest troszeczkę irytująca. No ale gdzie ja mam iść? To jest jakieś dziwne.
Tam nic nie ma. Ojeju. Nie chcę tutaj tak długo spędzać czasu, ponieważ wiem, że możecie się nudzić. Jeju, co ja tu mam zrobić? No ale jak skoczę na tą wodę, to już nigdzie nie mogę iść. Ha. No ale on... Aha, rozumiem, wiem. <laughs> Chyba wiem. No dokładnie. A co ja mam zrobić? Ja jej nie zabiję. No patrzcie, zapomniałem, jak to się robiła. No ale dobra. Widzicie, teraz trzeba... E... Strasznie, ale to strasznie... Kurde. Mm. Dużo razy używać innych mocy niż tylko zamrażanie wody. E, co mnie troszeczkę denerwuje. No, książę! Kurde. E, ogólnie jak pojadę do Empiku... Kurde, ty jesteś normalny, książę? No. No to boję się, no, ile będzie kosztować ta gra. Ku... Dobra, pozostawmy to bez komentarza. Po prostu książę jest taki cudowny jak... O kurde, jak nie powiem kto. No, teraz ją zabił. A wcześniej to mu się nie chciało. Um, Zastanawiam się nad kupnem jakiejś edycji, ponieważ e, jest trzy albo cztery, trzy edycje. Um, podstawowa, limitowana oraz e, kolekcjonerska, nie? Jeju, książę, jesteś jakiś naprawdę. To gdzie ja mam skoczyć stamtąd? Aha, chyba że tam. Mm.
No, pff. O lol, no po prostu... Irytujące. No, zdychaj. Potworze. No ale gdzie? Aha, tam. Myślałem, że tutaj mam skoczyć, no ale dobra. No. Książę, doprowadzasz mnie... Nie no. Okej. No, kurde. <laughs> Ja naprawdę się myli. Nie wiadomo ile tutaj... Przy... Jakiego tutaj przycisku użyć, bo ponieważ tutaj w tej grze tak mnóstwo, to mnóstwo przycisków się używa, że po prostu... Masakra. Hmm. No ale dobra. No było fajne. Mm. No co jest? Posąg. Okej. Okej. W sumie melodia y, jest bardzo fajna. Hmm, Ogólnie myślę o nagraniu dwóch odcinków, ponieważ y, chcę, żebyście mieli coś na weekend i...
I have to find Malik. I have to warn him about Ratash.
I chcę również ten... Nie. I, na, i teraz przesyłam... Kurde, co jest? Znowu ta świnia. Zdychaj. I chcę właśnie ten... Jak najszybciej skończyć tę serię, bo wiecie. Yy, jak zauważyliście u mnie na kanale...
These gardens are one of the wonders of Persia.
Yy,
A wilderness in the midst of a desert kingdom.
dobra.
And their beauty I remember.
Yy, jeśli widzieliście u mnie na kanale, planuję jeszcze jedną serię, kurde, Let's Play. Natomiast nie wiem, czy ona mi się powiedzie, ponieważ... Jak Frapsa włączę, troszeczkę mi laguje. Co prawda mniej niż e, Still Life.
A sandstorm.
Mm.
That's probably just a coincidence.
No jasne, zbieg okoliczności. Zdychaj. Zapomniałem, co miałem mówić. Okej, ulepszenie dodamy. A, w co tutaj sobie czytujemy? To już dałem. To jest co? Hmm. W ogień? Czy w to? Ogólnie nie wiem. Nad życiem też myślę sobie. Wiecie co, damy życie. Ponieważ jak będę już miał życie, to więcej życia, to będę taki bardziej pewniejszy, że szybko nie zginę. Gdzie znowu? Zdychaj. I chyba nie da się zabić takimi atakami podstawowymi. Czyli zwykłymi uderzeniami miecza. Ej, Q. Aha, o to chodzi. Ej, książę. Jak ja cię proszę. Czekajcie. Ksią- książę, no! Boże! Ech. Nie widzę, czy się to leje, czy nie. No, eno, książę! Co ty wyczyniasz? Lol. Ale nie chcę... O. No tak, oczywiście. Jeju. No. Okej. Ej, co ty robisz? Ja nawet nie kliknąłem spacji. No ale okej. Mm. Staraj się coraz silniejszy.
Malik!
No ja nie słyszę. Zobaczcie.
I've seen that attack before. I hope we can hold out against that.
Kurde. Eno, książę, przecież... Eno. Dobra. Ej, lol, przecież klikam. No ale... Kurde, po prostu jest irytujące. Na serio. Eno, książę, no błagam cię. <laughs> Nie no, powiem wam, że ostatnio ta gra mi strasznie idzie. I, na, i to jest jeden z najgłówniejszych minusów. On po prostu nie potrafi rozbić wazy. No, no, no nareszcie. Okej, to jest taki sekret jakby. Oczywiście mi w niego nie trafi książę, bo... No! Tak, żeby inaczej. Te sekrety są fajne właśnie, bo one odnawiają nam wszystko, całe życie i moc tą magiczną.
Where did he go?
Nie wiem, ale słyszę tą wiedźmę. E no, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tam na dole. No, książę lol mi cię. Co to mi zrobi? Zastanawiam się nad graniem dwóch odcinków dwudziestominutowych czy jednego y, trzydziestu. Hmm. Właśnie nie wiem. Książę, gdybyś jeszcze mógł ładnie wycelować. Właśnie.
Nie, to jest po prostu... <laughs> Tak, macie swoje kochane faile. Hmm. Wiecie co? Myślę, że nagram trzydziestominutowy odcinek. Jakoś tak. No, no, okej.
I've seen that attack before. I can hold out against that thing.
Tutaj! Nie chcę tutaj. Jeju, jakie to nie lubię. Książę. Dobra. No to idziemy.
Where did he go?
Ksio... O, o, Boże. Ja to jest naprawdę irytujące. Może dla was nie, ale dla mnie tak, bo mnie to już denerwuje. Ojeju. Nie lubię, wolę już pułapki niż takie właśnie przechodzenie. Te przechodzenia trwają zbyt długo. Ginie. No. Ej, lol, książę! Ale on się nie łapie, lol mi go. Jeszcze tam trzeba było użyć tej mocy, no. Ale... Kurde no. Mm. Nie wiem, ale... To jest naprawdę irytujące. Ja nic, nic nie mówię. <laughs> Ale po prostu lol. Macie polewkę za mnie. Nie no, moje palce nie są aż takie szybkie, żeby zaraz yy, z literki Q przejść na pytajnik. Przecież takie szybkie moje paluszki nie są.
I've seen that attack I hope he can, he can hold out against that thing.
No książę, lol mi cię. Szybko. Nie, teraz na pewno mi się uda. Jestem przekonany na sto procent, że mi się uda. <laughs> Dobra, na dziewięćdziesiąt pięć.
Where did he go?
Lol, no przecież... Ta gra jest naprawdę niemożliwa. Ej, lol, książę! No. Klikam... Dobra, wiecie co, po prostu to jest masakra. Masakra odcinek, strasznie zafailowany i po prostu...
That attack before. I hope he can hold out against that thing.
Mnie już męczy to. Nie, wiecie co? Nie mam ochoty nagrywać półgodzinnego odcinka, bo mnie już ta gra denerwuje. Naprawdę, żeby on... Ale lol, jest ten posążek. Lol, teraz jakiś bug z posążkiem mi się pojawił. No dobra. Ej, lol. Patrzcie. No sam koniec jakiś bug mnie przywitał. No dobra. Lepszy taki bug niż taki, jaki miała Xenka. Ej, no przecież klikam ten... Przecież klikałem kontrol. Kontrol mi nie działa, czy co? Nie wiem, po prostu nie wiem. To jest po prostu masakra odcinek i w tym momencie go zakończę, ponieważ mnie ta gra <laughs> denerwuje. Nie, po prostu naprawdę. E, jak nie Still Life, to Prince of Persia, jak nie Prince of Persia, to Still Life. No po prostu masakra. Mm. Już e, wolę nagrywać Tomb Raidera, chociaż nie mam na niego też ochoty. <laughs> No dobra, mm, mam nadzieję, że uśmialiście się na tym odcinku, po prostu masa faili. No ale nic nie trafi wiecznie nawet faila. <laughs> Tak więc dziękuję wszystkim i do następnego razu. Hmm. Do następnego razu Prince of Persia za dwa, trzy tygodnie, chociaż pewnie nie wytrzymam. <laughs> Okej, więc cześć.